Witajcie w kolejnym odcinku serii Spore Hero. Tak, ale będę musiał to znowu podzielić na dwa party. Bo będzie trochę, po pierwsze, będzie przynudzenie. Po drugie, może mi się zaciąć. Dlatego uczcie to podzielmy mi na dwa party. Dobra. Jak widzicie, w poprzednim odcinku widzieliśmy kucyki pony. Ale dzisiaj się zajmiemy tymi drzewami, co robią kupę. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Nie będzie przynudzenia. Gdyby było przynudzenie, to by już było głupio. Dlatego łączymy się zajęcie. Dobra, dobra, nie jestem księdzem. Hej, co ty tu robisz, maniaku? Dobra, lepiej się od niego odsunę. Ale dzisiaj w kolejnym tym odcinku będziemy znowu widzieć kolejnego kucyka pony. Tak. Tak, słyszę, nie mam teraz czasu. A. Dobra.
Mogę coś u ciebie zrobić?
Dobra, to... Kucyki pony. Dobra, ale będzie takie zadanie z tym kucykiem ponym, trochę średnim, że będzie jego imię do zapisania i zapamiętania. Dobra, dobra, bla, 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 rozumiem wszystko. O, jak pięknie. Dobre, dobre. Dobra, Jezu Chryste, dzisiaj będzie mi wariowało. No! No nie chcę wynudzać! Rzecz po prostu. Dobra. Chryste! A, to i wrócił. Lepiej zamknę drzwi do mojego pokoju. Dobra, dobra, dalej. Nie chcę przynoć. No, teraz myszka zaczyna. Dobra, ale będzie trochę najgorsze. Bo żebym znalazł sobie gniazdo, muszę się bić z gościami. Kiedy ja nie chcę się bić.
Jupi! I coś dostaliśmy? <laughs> Dobra, dobra. Dobra, będę się jeden part bił z nimi. Dobra, dobra, najpierw od tego zaczynamy gościu. Pizdocha. On nie chce się w ogóle bić. Dobra, nowe. Nowe. Dobra, dostań po ryju i spierdalaj. Dobra. Jeszcze to! Na przynudzenie. Pis. Nie. Pis. Pis. Dobra, ja nie! Pis. Dobra, dostań po genie i spierdalaj. Ła! Nie powtarzaj za mnie ruchu. Dobra, dostaj po ryju. Dobra. Teraz będzie nam ktoś trochę przeszkadzał. Oczywiście to moja mama. <laughs> Dobra. Teraz mi trochę zaczyna zasłaniać. Dlatego się trochę nie dziwcie. Dobra, dobra, jedziemy. Nie chcę cię dodać. Dobra, chyba jeszcze jednego nie uda nam się zrobić w tym parcie. No bo może mi się nie przesłać, dlatego skończę ten part. No i nara, do zobaczenia do kolejnego odcinka, ziomale!